Sie!
Manko!
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej konkurencji Adam kontra.
Tata.
Jest godzina.
Mamy rano, jest leciutka mgła i jesteśmy na jakiejś łące.
Jest za 10 11. Ptaki nam śpiewają, jakieś dziki.
Nad rzeką. Pokaż rzekę. No.
Tam widać? Widać.
A co my tutaj mamy? A mamy tutaj oszczepy oczywiście i będziemy rzucać.
Pokaż tam jedno.
5 rzutów.
Piękny oszczepik.
I ten. No, mamy kawałek łąki, więc się zmieścimy.
I w tamtą stronę rzucamy, tak?
No i tam będziemy zaznaczać. Jeden z kamerą będzie stał tam. Uważał, żeby do... O, nasza linia.
Nasza linia.
Będzie uważał, żeby nie dostać oszczepem.
<laughs> Dokładnie tak jak...
Próbę zrobiliśmy, daleko nie latają, także <laughs> damy radę.
A zaznaczamy nasze rzuty.
Tam później, za chwilę zobaczycie.
Niebieska butelka jest moja, taty jest taka czerwony, ma takie tam.
Dobra. Teraz robimy losowanie. Tylko wiadomo, Adam trzyma aparat, więc tego nie zrobi.
Zrobię.
Ale wierzcie mi, że ten.
Że wygrałeś. <laughs>
No.
Czekam.
Papier chciałem zrobić. No dobra.
No chciałem papier i zamieniłem na kamień.
Dobra, czyli ja pierwszy.
A ja ten aparat trzymam.
A nie, to ty. Ty pierwszy, bo ty wygrałeś.
Ja rzucam.
Dobra.
Dobra, tata idzie kamerować.
Ja biorę aparat i biegnę na linię rzutów, strzału.
Czekaj, nie.
Dobra, Adam jest daleko stąd, bo muszę uważać, żeby nie dostać oszczepem. Stanę sobie z boku. No i przygotowuję się do rzutu.
Uwaga.
Poszedł. O, piękny rzut. Dobra, widać gdzie stoi. Później zaznaczymy najdalszy. Mam nadzieję, że nie złamie żadnego oszczepu.
Złamał się.
Ale jeszcze dalej. Pięknie. O, kurde, uszkodził mi oszczep. Malutka awaria nastąpiła, ale nic.
Ten pójdzie jak ścina.
Leci prosto. Oj, oj, ładnie leciał. O ja. Muszę mu cofnąć z 20 centymetrów, ponieważ się pośliznął.
Trochę mi się telefon obrudził.
Telefon Adamowi wypadł z kieszeni. Dlatego sportowcy na olimpiadzie nie mają przy sobie telefonów. Nie, ten nie.
Chyba się połamał. Ojo! To uważaj lepiej na ten.
<laughs> Cieniutki rzut, najsłabszy. A wyglądał najgroźniej.
No tak. Jeszcze jakbyśmy mieli z 5 oszczepów, to w samochód by mi trafił. Dobra, a teraz zaznaczymy. Mamy tutaj butelki na kijkach, czerwoną i niebieską. No, twoja jest niebieska, tak?
No niebieska jest moja.
Dobra, to zaznaczamy, bierz kijek z niebieską butelką. I tu jest najdalszy rzut. Co prawda on się pośliznął, ale zaliczymy.
Zaliczymy.
Może mnie też się pośliźnie.
Kurde, ten wbił tu.
No, każdy centymetr się liczy. No i dobra, zbieramy oszczepy, idę na start.
Gitara. Tak jest. Dobra, tata tam prowadzi intensywną rozgrzewkę. Dobra, to co? Przyszykował sobie oszczep. Ja stoję przy swoim. I leci. Niestety to nie był rzut zwycięski. Druga próba. Ten jakiś podłamany chyba był. Ło, kurde! No i już można skończyć generalnie WSA. <laughs> No, w ilości dalszych tych to bym chyba wygrał. <laughs> I ostatni rzut. Niestety nie był dalej ode mnie, ale ten był. Bierz swojego kijka.
O ja! O ja! O ja! No to ja rozumiem. To ja rozumiem.
Rzut, rzut. O, i elegancko widzicie w kadrze.
Jest zwycięski!
Zadowolony?
No jasne.
<laughs>
Nie spodziewałem się, że to wygra.
Dobra, to co, kończymy to.
No.
Dobra. Tutaj jesteś. A różnicą metrów,
Raz, dwa, trzy, 3,5 metra.
tak, 3,5 metra.
Różnicą 3,5 metra wygrywa.
A tą konkurencję wygrywa tata.
<laughs>
Brawo dla niego.
Jest! Brawo tata, brawo ja.
Aha, bo ostatnio tata przegrywał dużo, to postarał się.
Także ten. Tam macie słupki, tam macie łapki, tam komentarze.
Subek, łapka, komentarze mile widziane.
Wszystko mile widziane.
I do następnego WSA. A może teraz ty zrobisz?